Cześć widzowie, z tej strony Agah, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam Was znowu w Rezydencji Live w Okolu. Mówię znowu, bo już nagrywałam tutaj parę lat temu, ale wróciłam tutaj i nagrywam, żebyście zobaczyli, jak na nowo tutaj jest, bo jest naprawdę na nowo, zmieniło się wiele rzeczy, jest dużo więcej aktywności, zabiegów, które warto, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak możecie tutaj wypocząć, odetchnąć od prawdziwego życia, codziennych obowiązków. Dobra, jak widzieliście, ja byłam w pokoju, już się wypakowałam i teraz schodzę na dół, bo idę na konsultację lekarską. Nic nie dolega, ja tu przyjechałam na masaże i na basen, ale muszę iść. Czekam sobie na moją konsultację i dostałam spóźnioną walentynkę. Spóźnioną, bo dzisiaj jest 17, pierwszy dzień ferii w Pomorskim, a walentynki były 3 dni temu. Wczoraj już nie nagrywałam, bo po konsultacji miałam aquaFitness grupowy. On był 40 minut i był, słuchajcie, tak super. Ale szczerze powiem, zmęczyłam się. Ciężko mnie dosyć zmęczyć, ale zmęczyłam się. Naprawdę taka motywacja, że ciągle cisnąć, cisnąć, cisnąć i tak cisnąć przez 40 minut, to potem już o 20 ja mówię, ja chcę iść spać. Także nie nagrywałam. Dzisiaj znowu dzień rozpoczęłam od porannego rozruchu w wodzie, znowu od wody, ale to był już taki lżejszy, taki wiecie, no nie taki wycisk, trzeba mieć jednak energię na resztę dnia. Także świetnie się bawiłam, trochę się pobudziłam. Teraz właśnie się szykuję po basenie na śniadanie.
Kolejny dzień w rezydencji. W ogóle te wszystkie aktywności, które zobaczycie w tym odcinku, to większość się dzieje w jednym dniu. Jestem na 7 dni, ale większość się dzieje w jednym dniu. Taki jest tutaj zajęty plan, tyle jest tu różnych aktywności do zrobienia, do wykorzystania, ale ja to jednak rozkładam na dni. Teraz zaraz będę jadła obiad. Na obiad jest zawsze zupa i danie główne. A przed chwilą, jak widzieliście, robiłam trening. Może jeszcze jestem trochę taka czerwona. Jest tam salka fitness, na której są zajęcia zdrowy kręgosłup. To pewnie też Wam wstawię jakiś urywek. A później po zajęciach ta salka jest cały dzień wolna. Tam są maty, hantelki, jest kettle 20 kilo, co mnie mega dzisiaj uratowało. Jak widzieliście na poprzednich ujęciach, po obiedzie udałam się na spacer, bo całą rezydencję Live otacza las i bardzo fajna droga do spaceru. Ja byłam z kijkami Nordic Walking, fajnie mi się bardzo z nimi chodzi. A po spacerze byłam na terapii dźwiękiem. Widzieliście te misy i gongi tybetańskie, ale też możecie je kojarzyć właśnie z poprzednich filmików. Teraz jest wieczór z kulturą. Pomimo że dzisiaj jest środa, a wieczory z kulturą zawsze są w czwartek, dzisiaj jest wyjątek. Teraz wszyscy jedzą kolację, przed chwilą panowie śpiewali i za jakiś czas znowu będą śpiewać i grać. Dzisiaj jest zespół Twin Brothers, ale zawsze jest inaczej. Jest włoski, jest polski, bardziej elegancki, bardziej do tańczenia. Te wieczory z kulturą, każdy jest inny, zawsze jest inne towarzystwo, każdy inaczej się bawi i to jest wyjątkowe.
Przysiadłam się do biblioteki, żeby powiedzieć Wam, co się działo 2 godziny temu i co się będzie działo godzinę temu, bo po prostu jest tych wrażeń tyle, że muszę chwilę ciszy w bibliotece złapać. Także 2 godziny temu byłam na HeadSpa Kayomi i pewnie o tym słyszeliście. To jest taki zabieg dla skóry głowy, głównie pewnie masaż. Ale nie jest to zwykły masaż, bo to jest wszystko w jednym. Zaczyna się zabieg od konsultacji takiej trychologicznej. Wasza skóra głowy jest oglądana, żeby wiedzieć, jakich kosmetyków użyć do dalszego zabiegu. I wtedy rozpoczyna się cała ceremonia, bo to jest ceremonia odcięcia. Ja się odcięłam, ja spałam, także niewiele wiem, co się działo. Wiem, że miałam peeling skóry głowy, aby ją oczyścić. Miałam też szampon z mięty, eukaliptusa, on był taki chłodny. Podobno to jest nieprzyjemne uczucie, chociaż dla mnie to było fajne, taki chłód na głowę, bo mi było dosyć ciepło. Łóżko było podgrzewane, byłam przykryta kocykiem i to było naprawdę fajne. I wtedy miałam masaż głowy. I wtedy się odcięłam, tak. Obudziłam się już jakoś na koniec i wtedy włoski miałam suszone i teraz no, wyglądają lepiej, są takie zrewitalizowane, trochę bardziej miękkie, no i skóra głowy przede wszystkim jest oczyszczona, no i taka uruchomiona, żeby te włosy rosły mocniejsze i żeby było ich więcej. Cena jest duża, cena jest duża i też im dłuższe włosy, tym większa cena oczywiście, bo więcej kosmetyków schodzi, ale według mnie to było w 100% warte po prostu. Takie coś to jest zupełnie inne przeżycie. Naprawdę warte. Byłam w szoku normalnie, jakaś ogłupiała po tym, ale tak cudownie. Naprawdę. Zrobiłam cięcie, bo ten zegar by się nie wyciszył. Teraz zaraz idę na zajęcia taneczne, bo w rezydencji też są zajęcia taneczne. Lecę się przebrać do pokoju i pewnie też pokażę Wam jakiś materiał z tego króciutki.
Jest już ostatni dzień w rezydencji, ja już po śniadaniu, walizki spakowane, sobie ładnie czekają w pokoju, a teraz idę na ostatnią sesję w komorze normobarycznej i potem wyjeżdżam do domu. Także ja się z Wami pożegnam, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, no i że przyjedziecie tutaj do rezydencji Live skorzystać z tych zabiegów, co pokazałam i nie tylko, bo jest jeszcze dużo różnych rzeczy, z których ja nie skorzystałam, bo albo nie są mi potrzebne, albo po prostu są dodatkowo płatne. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu komora normobaryczna. No i co, trzymajcie się, no i pa pa!